Cześć, cześć, kochane strzelce i strzelniczki. Witam Was serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Kochani, dzisiaj dla Was czytanie tygodniowe od 19 do 25 września 2022 roku. Żeby nie przedłużać, już stawiamy karty. Pamiętajcie tylko, że to jest czytanie ogólne i nie z każdym wszystko musi rezonować. Sprawdźcie jeszcze znaki pomocnicze, przesłuchajcie innych znaków zodiaku i wybierzcie to, co do Was pasuje. Kochani, dobrze, jaka jest Wasza energia ogólna? Siła, wow, pięknie. Pięknie. Czego możecie się spodziewać w przyszłym tygodniu? Ło, no kochani, piękna energia. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Królowa monet. I z czym przyjdzie Wam się zmierzyć? Ła. Wypadły dwie karty, biorę dwie karty. Karta rada. Karta rada. U podstawy dziewiątka monet. Kochani, mam wrażenie, że ten tydzień, jak robię rozkład, opiera się bardzo na finansach. Dobra, już tu widzę. Jesteście w energii siły, energii niesamowitej, bądź wejdziecie w energię siły. Jeżeli wejdziecie w tą energię, kochani, ja tutaj widzę bardzo dużo nowości, bardzo dużo zmian i dostatku. Tu mamy tak, siłę, już mówiłam, maga. Jesteście w stanie pokonać wszystko. Jesteście w bardzo dużej energii komunikacji, więc jesteście w stanie rozwiązać masę problemów poprzez komunikację. Jesteście w stanie też spełnić swoje marzenia. Mag działa, mag ma siłę, żeby realizować swoje cele, wierzy w siebie. Jest w stanie też pomagać innym, jest też nauczycielem. I mamy głupca. I tutaj głupiec przy tak pozytywnych kartach to jest karta zmian, karta pójścia naprzód. Może wydaje się to trochę irracjonalne, może nie wiecie wszystkiego i boicie się, nie macie zbyt wielu danych, żeby podjąć tą decyzję.
O pójściu naprzód, ale coś tutaj nowego powinno się pojawić. Możliwe, że zaczniecie coś od początku, coś, co wydaje się może troszkę głupie, ale będzie korzystne. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj królową monet. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Poczucie stabilizacji, poczucie dobrostanu, satysfakcji finansowej. U spodzie mamy dziewiątkę monet. To jest też piękna karta czerpania, zadowolenia, świętowania, zadowolenia z życia tak ogólnie. Tu Wam niczego nie powinno zabraknąć pod warunkiem, że pokonacie tutaj tą przeszkodę. I co mamy? Dziewiątka buław, czyli sama w sobie jakaś przeszkoda. I do tego paź kielichów. Powiedziałabym, że no, boicie się zaryzykować. Właśnie, boicie się tutaj zaryzykować, boicie się podjąć. Paź kielichów przychodzi z jakąś ofertą, z czymś nowym. I wy się bronicie przed tym. Wy się przed tą nowością bronicie. Jeżeli przestaniecie się bronić, bo taka jest też rada, paź buław. Tu znowu paź buław przychodzi z jakąś ofertą, z czymś nowym. Zachęca do działania, do podjęcia ryzyka. Wszystkie karty są bardzo, bardzo spójne. Mam wrażenie, że tu chodzi właśnie o sprawy finansowe, bo mamy dużo monet, monety, monety. No nie, może nie tak dużo. Mogą być to też sprawy uczuciowe, bo ten paź kielichów jednak przychodzi z kielichem, z marzeniami. Musicie się zastanowić, o czym marzycie. I to jest w tym tygodniu możliwe do realizacji, do pójścia naprzód w tym kierunku. Jest bardzo dużo ruchu, bardzo dużo działania, ale niebezpieczeństwo to jest ta stagnacja, to jest ta obrona przed tym działaniem. Kochani, musicie się zastanowić i odnieść to do swojej sytuacji. Ale ogólnie bardzo, bardzo dobre karty, kochane strzelce. Zastanówcie się i działajcie, bo tu naprawdę jest bardzo dużo, dużo działania. Ja sobie mogę jeszcze wziąć jedną kartę do tej królowej monet. Może to być właśnie i oferta. Może być też oferta jakiejś miłości. I tutaj, jeżeli mamy siłę, będzie tutaj bardzo dużo energii seksualnej. Ktoś może Was pociągać, bądź wy możecie kogoś bardzo, bardzo pociągać. Królowa monet. No, kochani, wieża. Ale mamy tutaj, co jest i Cesarzowa na spodzie. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Powinniście coś... Powinniście coś zniszczyć. Coś zniszczyć, coś starego, co nie służy, kochani. Myślę, że tutaj jest też ten opór. Zniszczyć opór, bądź pożegnać stały, toksyczny związek, bądź pożegnać wracacza, który ciągle przychodzi i nic tak naprawdę nie oferuje konkretnego. Tu mamy bardzo dużo nowości, bardzo dużo ofert. Idziecie po szczęście. Musicie tylko zastanowić się nad tym, co Was nie służy i zupełnie pójść naprzód, zakończyć to. Jeżeli nie, słuchajcie, może pojawić się jakaś sytuacja, która Was do tego zmusi. Może być mało przyjemna, ale ona się wydarzy, jeżeli Wy tutaj sami nie odpuścicie. Idźcie. Wy wiecie najlepiej, w co chcecie iść. Czy chcecie na przykład, jeżeli jesteście w stałym związku, gdzieś ruszyć ten związek do przodu, zamieszkać razem, czy panowie może chcą się oświadczyć, bo tutaj też jest wahanie, jeżeli chodzi o oświadczyny. No to, kochani, powinniście ruszyć do przodu. Powinniście tutaj ruch, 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 jeszcze raz ruch. Piękne karty. Cesarzowa na spodzie, czyli energia miłości, energia, no tutaj może być też dzidziuś. Jeżeli ktoś planuje dziecko, no to możliwe, że w tym tygodniu i przy karcie sile jest szansa, aby no, nowe życie pojawiło się w brzuszku kobiety. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się, pa, pa.